Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu oczywiście Cuphead, jest ze mną gość specjalny.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest to mój brat cioteczny. I ja będę grał Cupheadem, on będzie grał Mugmanem. I tyle. W sumie to nie ma co więcej dodać.
Jestem bardzo słaby.
Dawaj, dołącz dwa razy. No i gramy we dwóch. Masz 19 monet, to chodź do sklepu. Sobie coś kupisz.
What?
19. Ło. Dobra. 19 i to jest serio dużo.
Co mi polecasz?
Wiesz co? Polecam ci te, bo mówiłeś, że tym ci się bardzo dobrze gra.
Czym no? To.
Kupujesz.
I no.
Kupujesz smoke? Bombę dymną? Dobra.
I to może być chyba wszystko.
Znaczy, no wiesz, no jeszcze masz aż 12, więc no. Może pościgówka, że auto namierzające.
Dobra, to i to.
A tutaj ten bumerang, co ja go zazwyczaj mam.
No to bumerang, bumerang. No i to wszystko. Wystarczy mi. Wystarczy.
Dobra. Masz. Dobra. Już możemy iść. Ogólnie to tutaj nie idziemy jak na razie przynajmniej. O dobra, tutaj możemy iść. Patrz, tutaj bronimy, jak to?
Wiem, tych duszków.
Wazy przed duszkami i musisz takich zabijać.
I przed duszkami wiem.
Ja bronię prawej, ty lewej, okej?
Dobra. O shit.
Dobra, ja już będę obu stron bronił.
Dobra.
O, czerwony, czyli Cuphead to ja, a niebieski, czyli Mugman to Alan. Kurde, ale ten coś tak kręcił, to już było trochę trudniej go trafić.
To było trudne.
Kurde! Ach, dobra, you died.
To nic trudnego.
Jeszcze raz. Dobra. Jeden, drugi. Tylko ty wiesz, jak nie wciskaj, tylko klikaj wtedy, kiedy już jesteś na nim. Dobra. Okej.
Zamknący się.
Dobra.
No i znowu ten typ.
Okej. To nie jest takie proste tym razem. Jest takie proste, jak wcześniej było. Dobrze.
Kurczę, no.
Victory.
Udało.
Teraz dostajemy kolejne już ulepszenie, bo wcześniej mieliśmy tą jakby esencję z głowy. Wiedziałem, że jeśli tu poszukam, to znajdę dla was coś specjalnego. Tylko nie przyszło mi na myśl, że znowu wpadnę w pułapkę. Dzięki, że znowu mnie uratowaliście. Oto magiczna super sztuczka, a ja poszukam kolejnej. I znowu utkniesz. To jest chyba oczywiste. <clears throat> Dobra, więc możemy już w ogóle zobaczyć, co to jest. Odblokowujesz nową super sztuczkę i sprawdźmy, na czym ta super sztuczka polega. Nietykalność. Uciekasz w wymiar astralny i na chwilę zyskujesz niewrażliwość, czyli nie może cię nikt walnąć przez chwilę.
To jest fajne.
Ty sobie weź drugą broń.
To, tak.
Jaka to? A pierwsza bumerang.
To ten, no, bumerang.
Dobra. To teraz jakiś super sobie. Pierwszy to jest, jak masz wszystkie karty, to podskakujesz i mocna esencja z głowy,
Wybiorę to.
czyli nietykalność.
No dobra.
No to A. Dobra. Tylko musisz najpierw poczekać, aż będziesz miał wszystkie karty, a jak będziesz miał wszystkie, to zauważysz, bo będą się kręciły.
Okej.
Więc idziemy.
Jak będę miał te 3 czy tam 4 karty, tak?
Tak. To chyba było 5. <clears throat> No.
Naprawdę? No.
Dobra, w takim razie... No zwykły, bo prosty grać, to nie wiem, to tak głupio jest grać prosty.
To jeszcze nie grałem, gram w tym pierwszy raz. Nie wiem, o co chodzi. O nie. <laughs> Dobra, poczekaj. Co?
Smoke bomba masz, więc jak będzie jechał, to weź smoke bomba użyć.
Czyli którym? Którym są bomba?
Tym, co unik się bierze.
Dobra. Nie wiedziałem.
Dobra, jesteś. No tu już nie mogłem cię uratować. Niestety nam nie idzie we dwoje.
Nie, jestem słaby. Bardzo.
Dawaj, jak będzie jechał, to wtedy smoke bomba, czyli unik.
Czyli
A nie, bo ty nie wyposażyłeś.
no właśnie. I dlatego ja mam tego, jak to się nazywa.
Zwykły unik masz.
No.
Tylko strzelaj! Przynajmniej się staraj strzelać.
Dobra, spadł, teraz co będzie?
Dobrze. Teraz do góry.
O nie, o nie, jedzie te coś, o nie, ja się tego boję. Nie, ginę, wydałem.
O nie.
Te pieseły.
Uratuj mnie. Dobrze, dzięki. I znowu nawzajem, kurde.
Wcześniej to było.
No, ale no, nie udało mi się ciebie uratować. Jest szansa, że mi się uda może przeżyć. To jest naprawdę okropne.
Ciężkie.
To, co tutaj twórcy tej gry nam oferują, jest naprawdę okropne.
To jest okropne, najgorsze.
Wiem. Dobra.
Co to za 8, czy co to tam jest?
Dobra, walić. Nie, wziąłem spróbuj ponownie, sobie weźmiesz Smoke Bomba.
Dobra.
Wychodzimy i sobie Alan załaduje Smoke Bomba i zaraz do was wracamy. Już jesteśmy, już wróciliśmy. No i oczywiście znowu licho z Luna Parku.
Hehehehe.
Aha, okej. Dobra.
Smok bomb.
Ups.
Upsi.
To używasz jak normalnego uniku, tylko że nie musisz go przeskakiwać.
Dobra. Dobra. Po prostu mam to kliknąć?
Tylko musisz być ustawiony w jego stronę.
O, mam 1 HP.
Kurde, ja też mam jedno, bo tak jak w poprzednim odcinku ciągle za wcześnie Smoke Bomba używałem.
Zmieniam się broń, ale to był głupi pomysł, strasznie głupi pomysł. Chodź, chodź. Te głupie pieseły atakują nas, ludzi. Dobra, teraz to. O, shit.
Tylko że no chciałem ciebie wskrzesić.
Wskrzeszenie, wskrzeszywanie.
Więc dobra, idzie nam fatalnie.
Bardzo fatalnie.
Ups. Nawet nie zauważyłem, że on już leci.
Dobra, już mi lepiej idzie.
On się przygotowywuje.
Już tam się. I tu padłem. Ty wiedziesz, po prostu pieseł.
Siły. Siły.
You died. Jeszcze raz. Dopóki nam się tego nie uda, to wtedy będziemy po prostu cały czas grać i mordować tą gierkę. Nie wiem, tak się mówi, nie wiem, <laughs> nieważne. No i znowu. Nie, mi się udało, ale tobie nie.
Teraz to by się nie udało mi tak.
No.
Ja tu się przygotowuję. Dedłem.
Kurde, już bym cię nie dosięgnął i tak.
Też dedłem. Okropnie nam idzie.
Wiem. W poprzednim odcinku mi szło lepiej. <laughs> Nie to, że wiesz, nie to, że coś sugerujesz, że źle grasz, czy coś.
Kurczę. Ty okropnie.
Ta typowe. Nie to, że źle grasz, ale źle grasz.
Ale źle grasz też. Dokładnie to ujęłeś, a ja poszłem grać. Ja nie umiem w to grać. Nie umiem. Jestem najgorszym graczem.
Umiem, ale też zależy, no jak. W sensie, że <laughs> jakiego bossa.
Ty już bossem.
Z tym bossem już się zapoznałem.
A ja jeszcze nie.
W miarę, bo wiem... No dlaczego... <coughs> Ja nie mogę się na nim skupić.
Dobra, udało się. Nie muszę przeskakiwać, po prostu już mam kombo, tak?
No.
Dobrze. 1 HP.
Dobrze. Dobrze nam idzie.
Bardzo dobrze, wiesz? Bardzo.
Dobra, wskrzesiłem.
Bardzo. Nie bardzo. Każdy po 1 HP.
O i teraz możemy być nieśmiertelni. Przynajmniej ja mogę. Jestem nieśmiertelny, widzisz?
Jesteś nieśmiertelny. Dlaczego?
Byłem. Przez chwilę.
Były. Ej, te czerwone jest dobre do tych piesarzy. Piesarzy, fuck. Uratuję cię, piesarzu.
Kurde, szybko! Ten zamiast skoczyć, to zrobił unik.
Ale skoczyłem.
Unik zrobiłeś, a nie skoczyłeś.
I miałem skoczyć, a kliknąłem.
No to dopiero później. Dobra, nie jest źle. To nie jest źle, jest okropnie.
Jest okropnie. Jest bardzo źle.
Kurde, chciałem cię wskrzesić.
<laughs> Jest bardzo źle.
Mogłem się odbić od kaczki i wtedy do ciebie.
Jest bardzo.
Bo kaczka też była różowa.
Się robi niebieski. Dlaczego? Gdzie, jak? Dlaczego? Tego chodzi.
Nawet go nie trafiłem ultem. Kurde! Jak na razie postaram się to zrobić samemu. Jak widzicie, coś mi nie idzie.
Nikomu z nas to nie dobrze.
Jest po prostu fatalny. Gdzieś to.
No. Akurat pies wychodził z rury.
Może inny most.
Nie.
Nie? Jak?
Jean, co prawda...
Jest jeszcze trudniejszy.
Nie, nie o to mi chodzi, tylko z Jeanem byś walczył samolotem, a samolotem jeszcze nie latałeś.
Latałem!
Latałeś? Serio?
No tak.
Mi się wydało, że nie. Na szczęście udało mi się ciebie wskrzesić.
Dobra, ja sobie tą czerwoną atak biorę, bo czerwony atak sobie biorę, bo on jest dobry. I mnie pies zjadł.
Kurde, no, a chciałem cię wskrzesić.
Nie musisz mnie wskrzeszać.
Dlaczego nam tak źle idzie, no?
Jest wręcz okropnie, a nie źle. Co ty gadasz? To nie są właściwe słowa do tego. Ja nie cierpię tego bossa. Nie cierpię. Nie umiem przechodzić smoku. Ja jeszcze... No ja... Dobra, nie. Nie opłaca się.
Dobra.
Idę się... Idę.
Cicho bądź. I nieśmiertelność. Taka chwilowa.
Osię, tam. Nie wiem kto. Latałem wczoraj samolotami jak zabawa. Tobą. Bo jadę jedzenie.
Czemu byłem wręcz pewien? Dobrze. Ło. Ło, zrobiłem unik.
Tak ci bardzo dobrze poszło.
Niezbyt. <laughs> I tak to nie było daleko. Ja w ogóle jestem ciekaw, jaka jest ostatnia transformacja tego bossa.
Jeszcze nie widziałeś
Jeszcze nie widziałem.
serii?
Co prawda oglądałem tam gameplaye, ale tego akurat nie widziałem.
To trzeba się dowiedzieć.
No jeżeli w ogóle tam dotrzemy w tym odcinku.
O, udało mi się przeżyć. Wow, jestem z siebie zadowolony.
Wow. Tylko teraz przeżyj psy.
To dziwne. Ej, udało mi się to.
Udało mi się to, udało mi się to, udało mi się to. Udało mi się.
Spokojnie ja po części cię bronię. W sumie. B! Dobra, jestem nieśmiertelny.
Dobra, jest dobrze. Ja jestem bardzo śmiertelny, ale mi tak bardzo dobrze idzie.
Serio ci dobrze idzie.
Bo nie? Też? Tylko siebie nie widzę cały czas.
Bo umarłeś.
Aha, ale i dobrze mi szło.
I
Cieszę się z siebie. Bo bardzo mało gram.
Dobra. Skąd tutaj? Ośle. Myślałem, że on tylko raz będzie atakował XD. Dobra, nieważne. W sumie to wracamy do was za chwilę, bo ujęcie się kończy. Więc widzimy się po krótkiej przerwie.
Za 5 sekund.
Dobra, już jestem.
Jesteśmy!
Jesteśmy. Uważaj, jedzie.
Jesteśmy razem. Mało.
No, teraz nie możemy. Teraz nie możemy. Za niedługo. Dobra, przegraliśmy.
Bardzo źle.
Dobra. 2 HP i 3. Jeżeli to nam się uda.
3 i 1.
Ło, udało się to nam 1 i ja mam 3 HP, wow. Jestem z siebie dumny.
To ja z siebie bardzo nie.
Ale i tak chociaż przeżyłeś. Ciesz się, że przeżyłeś. Ach!
Już nie przeżyłem. Raz, a.
A, wskrzesiłem cię.
Nie wierzę. No i mnie pies zżarł. Co za piesisko?
Mnie też prawie.
Oczywiście bym cię uratował. Taki jestem.
Kurde!
To tak szybko poleciałem, jak szybko.
No bo im więcej umierasz, tym szybciej lecisz. Żeby nie było, że wiesz, że ciągle cię wskrzeszam. Tak gra jest zrobiona. Takie ma zasady ta gra.
Przejdziesz to. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. Wierzę.
Kurde, no ale serio, no.
Jak, gdzie i czemu?
Jak? <laughs> Dobra, gramy. Wpadajcie do Neighborville. Zmień sobie broń jak coś.
Nie, ja nie chcę. O, udało się.
O, 2-2.
O! No te pieseły to jest dobre. Jedno HPP już nie żyje.
Przykro mi. O, dobra.
Ło, panie, jak ci idzie dobrze.
Już do...
Trzymam za mojego brata Czuky.
Kurde.
Dlaczego to było?
Dobra, dawaj jeszcze raz gramy. Jeszcze gramy, a nie.
Dobra, ja już teraz nie gram.
Nie ma przerwy.
Dobra, po co ja to zrobiłem? Tylko HP. Strac.
Wpadajcie do Neighborville. Dobra.
Dobra, jest gites, jest na razie git.
No kurde, 2-1, ja mam 1.
A ja... Jest jeszcze bardziej git.
Dobra, dzięki.
Bardzo wiesz.
Chyba pierwszy raz to ty musiałeś mnie wskrzeszać.
Nie. No może nie w tym odcinku.
Pierwszy raz w tym odcinku, o to mi chodzi.
A, no to tak. Ty głupie psy.
Będziemy próbować, dopóki nam się nie uda.
No i ta głupia kaczka. Sraczka.
Serio, no ile odcinków tylko po to, żeby pokonać jednego bossa.
Jest. No nie wiem. Ja nie wiem, jak to będzie. Co za leszczyk. Ha, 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 ha.
Dobra.
Ja atakuję z prawej.
Dobra, to ja...
Czy tam z lewej. Sorry, man.
Ten nawet kierunków nie odróżnia. Ach! Kurde, sorry.
Co?
Odcinek z Brawl Stars.
Nie będzie.
Czemu?
Bo nie.
Ale tak Smile Fred. Smile Fred. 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 Ale będzie beka. Kup se mojego.
Ej!
Boże, Twister.
Dopiero zauważyłem, że jeszcze przed chwilą miałem 3 HP i teraz straciłem, co prawda, ale i tak przed chwilą miałem.
Przed chwilą. Ale i tak.
I teraz mam już jeden.
Jezu, Twister.
No niestety, dobra, graj.
Gra mi się chce.
Wiem, że ci się nie chce, ale
No, wiem, robimy dzisiaj, nie śpimy całą noc i chcę się tylko psychicznie wypocząć.
to nic nie zmienia. Kurde, no, <laughs> ja już mam 1 HP. To już będzie na stówę przegrany. Gdybyś chociaż... Dobra, dzięki.
Gdybym chociaż co wysłuch się,
Gdybyś chociaż ze mną przetrwał do tego momentu, jak on na tym kucyku jeździ.
to łosie łapy kłocą. Bardziej słaby. Słaby. Rozumiemy to. Nie da się. Nie da się. No i...
Dobra, kucyk już. Wpadajcie do Neighborville.
Wejworbil. Wpadajcie do mnie na chatę. Zaparzę wam herbatę. No i te głupie bomby
Dobra, tutaj. No kurde! Co to było? Jeszcze raz, dawaj, graj.
Gdzie ten Patryk?
Dobra, jedzie. Cicho.
Już mam jedno hopsypse.
Jeżeli przetrwasz ze mną...
To nie przetrwałem.
No bo ty umierasz w powietrzu i wtedy to już nawet nie mam jak do ciebie dotrzeć.
Nie wiem, czy to jest wina tego, że za mało używam uniku, ale być może też dlatego. Dobra, mam 2 HP i jest kucyk.
Kunie, kunie, wow. Mamy 8.
No i tak to się kończy.
Musimy grać z tym bossem, bo mnie tak wkurza, dołuje i bo jest tam.
Nie musimy, ponieważ to jest koniec tego odcinka.
To dobrze! O.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku.
Eluwina.
No.